Cześć, witam w następnym odcineczku. Dzisiaj w Fiaciku Panda będę mm, rozkręcał boczek tylnych prawych drzwi, ponieważ jest problem i te drzwi nie zamykają się niestety, więc e, trzeba będzie ten boczek rozebrać, e, wykręcić cały zamek, tą kasetę rozebrać. No i e, pewnie będę wymieniał silniczek. Silniczek już mam kupiony, więc jeśli przyczyną jest spalony silniczek, no to oczywiście go zmienię, chyba że coś tam ze stykami jest problem, ale to zaraz zobaczymy. Tak jak mówię, trzeba rozkręcić cały boczek, wszystko zdemontować, zamek i wtedy ocenimy, co tam się dzieje. Dobra, serdecznie zapraszam do oglądania tego filmiku. Dobra, jestem na zewnątrz. No i drzwi nie otworzyły się, więc jest jakiś tam problem. To jest kłopotliwe, bo muszę pamiętać o zamykaniu drzwi tą klamką. Muszę pamiętać, aby zamykać sobie ręcznie te drzwi. A tak to by mi ktoś oczywiście wszedł do samochodu. Więc e, zabiorę się za zdjęcie tego boczka. Tu będzie pewnie jedna śruba na gwiazdkę. Tutaj jest, mam nadzieję, że mam taki imbus, więc nie mam pewności, czy tu jest na gwiazdkę. Zaraz, zaraz to rozbierzemy i się przekonamy. Tutaj widać, tu jest gwiazdeczka, tu też, więc tak. Raz, dwa, tu będzie trzecia i tutaj czwarta. Więc bodajże te cztery śruby musimy wykręcić i zaraz się tu dostaniemy. Dobra, jeszcze przy okazji może pokażę, jak tą klapkę zdjąć, tą zaślepkę, tu gdzie jest śruba.
Delikatnie, oczywiście, żeby nie połamać, tak tam od kierowcy złamałem. Dobrze zrobić dwoma rękoma. Nie tak jak ja to robię jedną, ale oczywiście chcę wszystko pokazać. Dobra. Złamałem coś czy nie? Nie, nic nie złamałem, czyli jest ok. No i jaka tu jest śruba? Na wkręt, na gwiazdkę czy nie? Wyostrz się na imbusa. Tak samo tak jak tutaj pod klamką, co wam pokazywałem. Dobra. Szukamy odpowiedniego klucza i zabieramy się za rozkręcenie. Dobra, cały boczek mam odkręcony, już zdjęty. Już wam pokazuję wkręty i tak dalej. Tu są dwa e, śruby na taki imbus. Tak jak widzicie, a tutaj dwie śruby normalnie na śrubokręt gwiazdkowy. Czym odkręciłem? Takim imbusem. Troszkę przerdzewiały, bo nie miałem w tej swojej walizce z narzędziami akurat takiego. Grzebałem, grzebałem, dobrze, że znalazłem. I odkręciło. Udało się odkręcić. Więc tak. Tutaj jak jest korbka, oczywiście trzeba ją zdjąć. Jak ją zdjąć? Nie wiem, no pokażę teraz na przykład tak, na przykładzie, że to jest założone. O, trzeba sobie odgiąć śrubokrętem i tu jest założony taki haczyk, tak jest wciśnięty. Trzeba sobie czymś podwadzić. Mi akurat niepotrzebne są te szczeliniomierze, dlatego sobie nim podwadziłem, żeby wyciągnąć. Jak tą zawleczkę wyciągniemy, wtedy korbka nam zejdzie. Bez wyciągnięcia, jeśli nie wyciągniemy tej zawleczki, korbki nie zdejmiemy. No i dalej, jeśli mamy już te wszystkie wkręty, te śruby powykręcane, no to cała obudowa jest umieszczona, przytwierdzona jeszcze oczywiście na takich zatrzaskach.
To jest zdjęte. Zaraz tutaj sobie dostanę się pod, pod to białe, pod tą białą osłonkę i tam zajrzymy do tego zamka. Można oczywiście to jeszcze tutaj zdjąć, żeby nie przeszkadzało. Zobaczę, czy to zdejmę, czy nie i wam dam znać. Dobra, tu mam wszystko zdemontowane. To i tak sobie oderwałem, bo później tak będę wygłuszał wszystkie drzwi, taki mam plan. Mam też plan na zmianę wszystkich głośników, ale to później, później. No i cóż, tutaj jest ten zamek, więc będę musiał się dostać. Trzeba będzie w ogóle go odkręcić. Tu mamy dwa, dwie śruby, trzy, trzy. Bodajże na te trzy on jest przykręcony, więc zaraz to odkręcę i zobaczymy. Dobra. Dobra, mam zamek zdemontowany. Tak jak wam mówię, tu odkręcamy te dwie. Tu jest e, trzecia śruba. I tutaj odkręcamy sobie tą czwartą. Ona trzyma e, tutaj tą szynę, po której chodzi szyba. Ale tu sobie odkręcamy, aby nam nie przeszkadzało. I już przenoszę się tutaj do samochodu i pokazuję wam. E, to jest właśnie ta cała kaseta. Jeszcze to oczywiście trzeba ściągnąć z klamki. Jest cała kaseta. No i co? Teraz szukamy tego silniczka. Chyba będę to musiał rozebrać. Zaraz zerknę właśnie do środka, jak to wygląda. Dobra, silniczek wymontowałem. Zaraz go sprawdzę, czy w ogóle on jest sprawny. Na krótko, czy chodzi. Jeśli nie, no to wmontujemy nowy. Oczywiście jest zakupiony. Dobra. No i dobra, tu jest nowy. Oczywiście, żeby nie pomylić sobie. Ten nie ma żadnych oznaczeń, to będzie wiadomo, że jest nowy. Ten ma coś tu napisane. No i tu mam przewody. Podepnę akurat pod ten stary.
No i sprawdzimy, czy chodzi. Dobra, ja to podpinam. No i sprawdziłem stary silniczek. Jeden przewód bierzemy sobie pod plus, drugi pod minus. I stary silniczek nie chodzi. Nowy sprawdziłem, chodzi. Więc teraz co? Wystarczy podmienić sobie kasety, to znaczy silniczki w kasecie, skręcić wszystko i mam nadzieję, że powinno chodzić. Dobra, idę do auta. Silniczek jest podłączony, włożony w kasetę. I teraz wystarczy to wszystko złożyć w całość i skręcić i zobaczymy. Dobra, mam to wmontowane, na razie tak na szybko przykręcone. Centralny zamek z pilota oczywiście, jak widzieliście w poprzednim odcinku, jest dołożony. No i sprawdzamy, czy zamyka. Dobra, jest zamknięte, czyli jest ok. Czyli chodzi wszystko poprawnie. Jak widzicie, chodzi to wszystko. Dobra, no to cóż, wystarczy teraz skręcić wszystko boczek i, i problem mamy rozwiązany z zamkiem. Więc super. No i tak cały boczek mamy skręcony. Jak założyć, jeśli chodzi o no to pokrętło do odsuwania szyby, no to zakładamy najpierw to, zakładamy sobie samo pokrętło i tu sobie troszkę odchylamy i tą zawleczkę wciskamy, żeby zaskoczyła tam. I teraz tego pokrętła nie wyjmiemy, bo jest zablokowane tą zawleczką, więc, więc pokrętło nam nie zginie. Oczywiście szyba, wszystko, wszystko chodzi. Tak być powinno. Zamek, zamykanie ręczne i oczywiście mechaniczne przez pilocik dołożony. Zamykanie ręczne i przez pilocik chodzi. Wszystko się zamyka ładnie.
Więc wszystko ładnie działa. No i tyle, wreszcie jest problem z tymi drzwiami rozwiązany. Pilocik, tak jak widzieliście, jest dołożony, więc jest fajnie. Wszystkie drzwi znowu będą się zamykać. A jeśli chodzi o ten pilot, no to na zimę i nie tylko, jest to duży plus, w szczególności na zimę, jeśli macie problem z otwarciem drzwi kierowcy, bo wiecie jak wkładki zamków potrafią zamarznąć, jeśli dostanie się woda, no i później nie możemy tych drzwi otworzyć, a na pilota wiadomo, pyk i już drzwi są otworzone. E, następna kwestia, którą będę tutaj robił akurat przy tym samochodziku, no to będę jeszcze chcę zmienić zamek tylnej klapy na elektryczny i podłączyć go też pod pilota. Być może dołożony będzie także przycisk z kabiny otwierający. No zobaczymy, ale nie będę Wam obiecywał, kiedy pojawi się taki odcinek. Może uda się zrobić w tym roku, jak jest ciepło. Zobaczymy. Na ten moment tyle. I co tu będzie robione? To już chyba mówiłem, że będę konserwował podwozie pod spodem autko. Z takich innych rzeczy, no to e, te wygłuszanie drzwi chyba będę robił. Może uda się w tym roku chociaż dwa głośniki założyć na przednie, na przednie drzwi. Zobaczymy. Mam nadzieję, że taki dzisiejszy odcineczek się podobał. Jeśli tak, no to tak, zwykle zachęcam do zostawiania lajków. Piszcie komentarze i subskrybujcie kanał, aby być zawsze na bieżąco z nowymi filmikami. Do usłyszenia, trzymajcie się, hej!